Zobacz, jak Bawara wpada pod market. Robię szum, dziewczyny patrzą jak magnes. Ziom holuje Teslą, zostaw dym spod opony, a one chcą fotę, zrób se kilka, nie ma spiny, oni cały czas bokiem, jakby to był taniec. Nieważne, ile spadków, ważne, ile wstaniesz. Lecimy po Tesco, Bawary jak w bajce. Dzień, noc, wieczór, jadę w swojej fazie. Bawa leci bokiem, w śniegu to nie bajka. Ważne mieć pasję, nie tylko lajka. Nie piję szampana, nie jestem książę, ale jak wsiadam do B M-ki, robi się goręcej. Głośnika klasyka, tata by się jarał. Na maskę foty, jakbym był Ferrari. Bawara się błyszczy, obok stoi G-klasa, ale moja leci bokiem jak rakieta NASA. Zobacz, jak Bawara wpada pod market. Robię szum, dziewczyny patrzą jak magnes. Ziom holuje Teslą, zostaw dym spod opony, a one chcą fotę, zrób se kilka, nie ma spiny, honey. Cały czas bokiem, jakby to był taniec. Nieważne, ile spadków, ważne, ile wstaniesz. Lecimy po Tesco, Bawary jak w bajce. Dzień, noc, wieczór, jadę w swojej fazie. Bawa leci bokiem, w śniegu to nie bajka. Ważne mieć pasję, nie tylko lajka. Patrz, jak Bawara wpada pod market. Robię się, dziewczyny patrzą jak magnes. Ziom holuje Teslą, zostaw dym spod opony, a one chcą fotę, zrób se kilka, nie ma spiny, honey. Cały czas bokiem, jakby to był taniec. Nieważne, ile spadków, ważne, ile wstaniesz. Lecimy pod Tesco, Bawary jak w bajce. Dzień, noc, wieczór, jadę w swojej fazie. Yeah. Bawa leci bokiem w śniegu, to nie bajka. Ważne mieć pasję, nie tylko lajka. Nie piję szampana, nie jestem książę, ale jak wsiadam do B M-ki, robi się goręcej. Głośnika klasykę, tata by się jarał. Na maskę foty, jakbym był u Ferrari. Bawara się błyszczy, obok stoi G-klasa, ale moja leci bokiem jak rakieta NASA. Zobacz, jak Bawara wpada pod market. Robię szum, dziewczyny patrzą jak magnes. Ziom holuje Teslą, zostaw dym spod opony, a one chcą fotę, zrób se kilka, nie ma spiny, honey. Cały czas bokiem, jakby to był taniec. Nieważne, ile spadków, ważne, ile wstaniesz.